Dziś w cyklu Artystyczne tandemy jeden z najwybitniejszych polskich reżyserów, Krzysztof Kieślowski, i jeden z najbardziej znanych polskich kompozytorów muzyki filmowej, Zbigniew Preisner.
Zbyszka mi polecił Antek Krause, któremu Zbyszek pisał pierwszą muzykę w życiu do filmu, pisał, to była muzyka do filmu Prognoza pogody Antka Krausego. I Antek mi go polecił, spotkaliśmy się i zaczęliśmy gadać o scenariuszu filmu Bez końca. To była nasza pierwsza praca.
Kocham cię.
A ty wierzysz, że Bóg jest?
Tak.
I kim On jest?
Zrealizowali wspólnie 16 filmów. Po nakręconym w 1985 roku Bez końca powstał cykl telewizyjny Dekalog. Forma serialu wymagała skomponowania miniatur, które powracają w krótkich wariacjach. To na muzyce Preisnera spoczęła trudna rola zbudowania metafizycznej atmosfery filmu, którego realia były współczesne, konkretne, tylko pośrednio związane z zasadami dekalogu. Zbigniew Preisner skomponował muzykę do ponad 60 filmów. Nie ma wykształcenia muzycznego. Dla filmu odkrył go inny twórca muzyki filmowej, Zygmunt Konieczny. On stał się jego mistrzem i muzycznym przewodnikiem. Światową sławę przyniosła Preisnerowi współpraca z Krzysztofem Kieślowskim.
On dał możliwość pisania muzyki narracyjnej, pisania muzyki, która wynosi się jakby ponad obraz, muzyki, która jakby pełni rolę bohatera, główną rolę. I muszę powiedzieć, że pracując z różnymi reżyserami w świecie, z różnymi produkcjami w świecie, nikt nigdy nie dał mi takiej możliwości pisania takiej muzyki.
Oui.
Qu'il mangeât. Que nous mangeassions. Que vous mangeassiez. Qu'ils mangeassent.
Zbigniew Preisner był wielokrotnie nagradzany, głównie za muzykę do filmów Kieślowskiego. Wśród kilkudziesięciu międzynarodowych wyróżnień są dwa Cezary przyznane przez Akademię Francuską, berliński Srebrny Niedźwiedź. Trzykrotnie nagradzało go Stowarzyszenie Krytyków Filmowych w Los Angeles. Nikt przed Preisnerem nie otrzymał nigdy tej nagrody dwa razy.
Dominique, je t'aime.
Trzymasz 4 godziny?
Po śmierci reżysera Preisner powiedział: ilu jeszcze zostało takich reżyserów jak Kieślowski, którzy chcą od kina czegoś więcej niż samej tylko możliwości kręcenia serii ruchomych obrazków. Preisner, który przez wiele lat muzyką ilustrował twórczość filmowca, napisał po jego śmierci marsz żałobny Rekwiem dla mojego przyjaciela.
Krzysztof był takim facetem, który się nie bał śmierci, ponieważ on pięknie żył. To nie był facet, który czekał, jakby trzymał się kurczowo swojej pozycji, swojego, nie wiem, swojego zawodu. To był człowiek, który w każdej chwili mógł odejść. To był człowiek, który miał ogromny dystans do tego, co robi. Nie był zawistnym. Nie był człowiekiem, który szkodził. Odwrotnie, pomagał. I myślę, że dla niego ta śmierć była czymś tak naturalnym, jak to, że się rano budzimy, czy jak to, że wieczorem zasypiamy.
Już za chwilę, bez końca Krzysztofa Kieślowskiego z muzyką Zbigniewa Preisnera. Polecamy.